No i dziś kolejny dzień zmagań. Niedziela. Śniega nawaliło, że ho, ho. A ja się wybieram do lasu i taką krótką przejażdżkę sobie strzelę. A co? No i pierwszy przystanek. No jadę sobie teraz singlem wzdłuż rzeki Malina. No i gdzieś tam w okolice obwodnicy. No jeszcze tutaj dzisiaj nikt nie jechał. Dziewiczy singiel. No nic, jadę. No i konkretne wiatrzysko dzisiaj znów. Nie ma lipy. Tak samo jak wczoraj. Tyle, że więcej śniegu. Więc muszę się tutaj gdzieś przebić przez obwodnicę. No, w niedzielę akurat nie ma ruchu, więc w miarę bezpiecznie można przejechać na drugą stronę. No już jestem po drugiej stronie. Dalej będę wzdłuż rzeczki Malina. No, z wiatrem gdzie się leci. Zero wysiłku praktycznie. No, mijam właśnie jaz. No i za chwilę wjeżdżam do lasu. Dzisiaj będzie mało gadania, więcej kręcenia. Nawet nie wziąłem mikrofonów bezprzewodowych. No i jestem w lesie.
Miejsce odpoczynku Wilga. O, tu piękne rozlewisko powstało. Gdzieś tam bobry zrobiły sobie tamę. Gdzieś tam zaraz o pół metra wyższy. Ładnie. Cudowna zima się zrobiła. Tak ma być przez jakieś 3-4 dni nawet. Przynajmniej tak mówi prognoza. A będzie co będzie. No i teraz taka długa prosta do Suchego Boru. Wzdłuż linii kolejowej w kierunku Ozimka Częstochowy. Piękny dźwięk spod kół się wydobywa. Zupełnie inaczej niż jazda po normalnym terenie. Miejscami takie zaspy małe się robią, 20 cm, 30, a miejscami malutko śniegu. No tak to jest. No, las pięknie chroni od wiatru dzisiaj. Gdzieś go tam tylko słychać w koronie drzew. No i w tle już widać dworzec w Suchym Borze. Także teraz kawałek wioską do lasu znów i lecę na Falmirowice. No i dzisiaj trochę cieplej. W okolicach 1 stopnia na piecu. Jak zwykle te gile z nosa lecą ostro przy zimowej jeździe, no ale tak to już jest. Ale piękny las. To słoneczka trochę brakuje jeszcze. Pełni szczęścia.
No, jestem na miejscu odpoczynku Grzywacza w okolicach Falmirowic. Mała korekcja, jeżeli chodzi o temperaturę. Nie ma -1, tylko niecałe -1. No i pomału wyjawiają się jakieś budyneczki. No, widać, że ktoś próbował biegać na biegówkach. Ale to jeszcze nie ten czas. O, na tej drodze nie jestem pierwszy. Jakieś auta tutaj już jeździły. Leśnicy może myśliwi. No i teraz mam jeszcze tak minimalnie z wiatrem. Pomimo tego, że jadę w lesie przecież. Ale za chwilę też odbiję w prawo o 90 stopni i to już będzie aż do domu pod wiatr. No, chcę jeszcze wykorzystać ten ostatni dzień weekendowy. No bo w tygodniu już na pewno nie będę miał czasu jeździć. Więc tylko trenażer jakiś tam pewnie w okolicach środy. I tyle będzie z rowerowania. No a ja pomału już dojeżdżam do pięknego miejsca widokowego nad potokiem Czarnki. Oj, miód malina. No świetnie tutaj jest. Byłem tutaj całkiem niedawno. W zupełnie innych okolicznościach przyrody. No i tą drogą na wprost za chwilę pojadę. No mega zaje sta zima po prostu.
A to taki skromny ciekle wodny w lesie, w okolicach Falmirowic właśnie, o nazwie jakże urokliwej Czarnka. No i teraz już lecę do miejscowości Malina. W linii prostej praktycznie parę kilometrów. No i potem już będzie Opole. O, jakie ładne łąki. No proszę. Jak się zima rozgościła. No i taka oto sceneria bajkowa. To jedna z takich popularniejszych tras w tej okolicy, ale żywego ducha tym razem. No za chwilę będzie wiata, zatrzymam się na chwilę i może się czegoś napiję. No jakby nie było, miejsce odpoczynku lis. No i pomału wyjeżdżam z lasu. No i robi się mordor. Aj, aj, aj. I takie oto widoczki się odsłoniły. No już się pomału zbliżam do miejscowości Malina. Jakieś pół kilometra zostało może. Ulala! Co tu się dzieje?
Kurde, 13 na godzinę, ten to 130. Ale jaja. No i przed chwilą to był chyba najgorszy moment całego tripu. No tak wiało, że mnie prawie zwiało z tej ścieżki rowerowej. A po prawej stronie była woda. Sroga woda. Jeziora Malińskiego. No już praktycznie jestem w Opolu. Jakoś dojechałem. No ale warunki też dzisiaj nie były łatwe. Cały zagilany oczywiście. Masakra. No nic, będę się żegnał. Życzę miłej niedzieli i miłego tygodnia. No i papatki.